Siema, z tej strony Kuba i dzisiaj sprawdzamy, kto lepszy, Daryl czy Edgar. Przywitaj się, ziomek.
Siemaneczko.
Okej, i dzisiaj są trzy rundy. Trzy rundy. I zobaczymy, jaki będzie wynik w tych trzech rundach. Sprawdzimy, kto jest tak na serio lepszy. To lecimy z tym śladem. Na początek ta mapka. No i lecimy z tym nubkiem. Dawaj cieniasie tutaj. Dawaj cieniasie bury. Do widzenia. Nigdy nie zgadniesz, gdzie jestem, tylko nie podglądaj.
Nigdy. Hmm. Siema.
Papa. Hej, nie patrz w mój telefon.
No. No, narka.
Nie laguję. Co to ma być?
Jestem czerwony jak burak.
Jesteś czerwony jak burak.
Jestem burakiem.
No, to jakiś taki star power. Czerwony jak burak.
Pokażę coś ci?
Tak.
Chodź tu.
Wierciłem się w ciebie ultem. Zapadę muzyka de toka, toka, toka. Nigdy nie zgadniesz, gdzie jestem.
Pokata.
La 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 la.
Jesteś bogaty.
La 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 gryz.
Siema.
Siema buraku. Tutaj. Whatever. Dawaj.
Pokażę coś ci?
Dawaj nubku, dawaj nubku.
Siema. Obkręciłem się.
Okej, siema mały.
Nara. Hej.
Jackie situation.
Nara. A pokażę coś ci fajnego.
Padłeś. Żu, żu, żu.
Ej, patrz, ej, patrz na to.
No, no.
Patrz na
<laughs> No zabrałem ci damage. Oj, widzę cię tu. Siema.
Siema.
I Edgar będzie lepszy. Oj, za późno. Dobra, Edgar lepszy. W tej konkurencji, następna konkurencja to będzie na banki. Zgadzasz się? Na napad, tak, normalnie.
Wezmę to drugie. Teraz wezmę drugi.
Drugi Star Power? To dobra, ja też wezmę drugi Star Power.
A gadżet jaki? A gadżet do walki. No to nie.
Czekajcie, widzowie, muszę to zrobić takie coś. Na chwilę muszę przełączyć i wtedy będzie wam się lepiej oglądało nasz film. Kiedy przełączę.
Ale mi.
O co ci chodzi w tej chwili, co chciałeś na górę?
Nawalamy?
Tak. A ja nie mogę krzyczeć.
To wywinuję z tobą.
Nie, ja.
Czyli w tamtej konkurencji to znaczy jeden zero dla Edgara. Zobaczymy, są trzy konkurencje. Ktoś będzie mógł wygrać dwa jeden albo trzy zero. Dobra, nie patrzymy do siebie. Dobra, idę do siebie na bank. Nawalam ci już bank.
Siema. Masz chyba nie swoją obrożę, co mi wydaje.
Teraz ty idziesz do mnie?
Ja mam.
Dawaj, nubku.
Nara.
<laughs> Nara! No trudno, padasz. Padasz, mały. Siema, mały.
Nie podskakuj. Mówię ci, nie podskakuj! Mówię ci właśnie.
Nabijam ci bank, gościu. Ja nawalam ci bank. A, a. Dawaj, jest siedemnaście procent twój bank. Gościu, nie dasz rady już. Postawiam nową emotę jeden.
Nie widzę jej.
Patrzcie na to. trzysta I Q.
Nie ma, no właśnie, trzysta I Q.
O nie, muszę to zrobić. Do zera będzie, do zera. Muszę to zrobić, będzie do zera. Lecę do ciebie sam. Lecę do ciebie sam.
Narka.
Ja, dwa procent.
Narka.
<laughs>
Jaka stara.
Sobie już ulta załadowałem pięknie. Nie atakujesz w ogóle mój bank. O, to dar mi przegrywa. Cześć.
Ja już wiem, weź.
Papa!
Ja już jechałem.
Dobra, dwa zero dla Edgara. Musisz się sprężać. I teraz gramy na klejnotki, tak? Tak. I gramy na klejnoty, tylko bez botów. Albo dobra. Patrzcie, widzowie. Każdy ma po jednym bocie. Każdy ma po jednym bocie.
Ale...
Zobaczymy, kto dostanie kogo do drużyny. Ty dostajesz Brocka, ja dostaję legendę.
Ale on jest, ale on jest słabszy.
Dostałem Spike'a, legendę dostałem.
Ale on jest słabszy od ciebie.
Dostałem legendę. Dostałem legendę.
Jakie boty się porównują do Army?
Dobrze, legenda. Dobrze, legendo. Dobrze, że dostałem legendę. Dawaj, nawalaj. Dobrze, Spajku. Nawalaj tego małego szkodnika.
Pokazać coś ci?
Ale mnie rozgromiłeś.
Patrz.
Dawaj, Spajku, nawalaj. O nie, Brock go pokonał, twój śmierdzący Brock.
Miau.
Hello!
Loczku, nic go.
Ale ty go zniszczyłeś, nie ten Broczek.
Dobrze.
Dobrze, Spajku. Nawalaj go, Spike. Musisz to zrobić, Spajku. Dam ci oznakę wina. Dobrze, Spajku. Nawalaj tego małego szkodnika. A ja mam wszystkie klejnoty. Uhu!
Gin, gin, gin.
Trudno. Ja zabiłem tego twojego Broka brzydkiego. Ja tutaj stoję na środku, bo jestem godem, a gody... <laughs> Ale cię rozgromił! No. Nie! Twój Spike mnie prawie, znaczy ten twój Brock mnie prawie. Dawaj!
Trzy do zera.
Robimy specjalną misję. Przez to, że Edgar wygrał trzy zero, robimy specjalną mapę. Dawaj. Specjalna mapa?
Mhm.
Na w parze. Tylko ja nie mam pary, ty masz parę. I nie ma żadnych botów. Zgadzasz się?
Ale są jeszcze... O. A mogę wziąć kogo innego?
Nie, Daryla, Daryla. Bo to takie porównanie przecież, gościu.
Ja
Jesteś kogoś masz w drużynie, a ja nikogo nie mam, tak? Masz kogoś w drużynie?
U kruka!
<laughs> A ja nikogo nie mam, gościu. Challenge dla Edgara. Jak Edgar wygra cztery zero, no to kończymy tę fuchę. I Edgar zostaje nowym mistrzem Brawl Stars. Ale to jest wyzwanie.
Albo giniesz, albo nie. Nic nie. Bierz to, kruczku. Giniesz. Nie zginąłem.
Nie, zabił mnie ten twój kruk!
Stroncie, stroncie. Stroncie.
Gramy jeszcze jeden challenge?
No, ale mój kruk jest... A gdzie jest ile on jest pucharków?
Ile?
Zero.
Aha, okej. Kruka to zero pucharków. To takie wyzwanie będzie na... Jeszcze raz na tą samą mapę?
No.
Tylko zmieniamy na ciemną.
O, ja lubię. Poczekaj. Zmienię sobie Star Power. O, ma spowalniający.
A ja zmienię sobie na drugi Star Power, ten co tak zabiera damage, gdy się skacze. Czyli trzy jeden jest, tak?
Mhm.
W dodatkowych misjach jest trzy jeden.
Ja sobie zmienię.
Tylko ja zaczynam później.
Ja, o, ja mam Gale'a.
Jeszcze nie zacząłem.
Ja mam Gale'a.
Gejla, ja mam nikogo. A ile masz cubesów?
Ja mam super. Mam dwa.
Ja mam z jeden, jeden, jeden mam.
Trzy.
Ja dwa.
Już sobie ulta tu ładuje pięknie.
Ja też. Siema. Jestem lepszy.
Gościu, nie spowolnisz mnie tym małym dziadostwem.
Wolno. Masz tego nie brać. Ej, stój! Poczekaj. Nie bij mnie, okej?
Czemu ty mam cię nie bić?
Pokażę coś ci?
No.
Chodź tu, do środka. Chodź do środka. Bum, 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 bum.
<laughs>
I teraz cię zabijam. Teraz cię zabijam, właśnie.
Papa.
Ale mój dalej został.
Zostaw Gale, a ja go zabiję zaraz. Te, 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 te. A to są boty, a boty są ludzkie. Patrz! Na duo wygrywa Edgar.
Dawaj jeszcze jedną.
cztery jeden.
Nic nie dawaj.
To już koniec odcinka, Wiktor. Czy chcesz jeszcze jedno jakiś challenge?
Dawaj jeszcze jedną ja.
Mega challenge?
Tak.
Mega, mega challenge. Jak Edgarowi idzie tak dobrze, to gramy na klejnoty i Wiktor ma trzy osoby, a ja mam zero. Czy dwie? Dwie, okej? Bo to nie będzie sensu, okej?
Okej, bo i tak to są boty.
Albo dobra, dawaj trzy. Mega challenge. Czyli jest cztery jeden dla Edgara w tym. Matko, dostałeś wagi ciężkie. Ej, bitowca i dostałeś jeszcze... Bo...
No to ja są trudne.
Ty masz...
Chodźcie, wagi ciężkie.
Ja, weź tę swoją zgraję, weź tę swoją...
Chodźcie. Chodźcie. Bijcie go, bo
<laughs> Ja weź tę swoją zgraję. Weź tę swoją zgraję.
Ej, oświtowcu, nie bierz tego. Ej, mam wszyscy po jeden.
Ale wszyscy biorą twoją... Weź tę swoją zgraję.
No nie. Zab- zabij oświtowca.
Wiem o tym, widzowie, że to nie ma sensu. Ale trzeba próbować.
Zabij oświtowca, proszę się.
To każ mu się nie ruszać. Oni są za mocni. Weź tych swoich dziadów. No dawajcie, dziady. No nie zabiję nikogo. A ty padłeś?
Nie.
To co ty się kiwasz tutaj?
Nara. Naklejka. Tak, ale było cztery. Nara.
<laughs> Zabił mnie.
Nara.
Chodź, please. No proszę, podejdź tutaj.
No idę, jestem.
Cześć.
Właśnie, że nie żyję.
Przyjdź tu, Zdzichu, proszę cię.
Dawaj, dobrze, boczku, gin.
<laughs>
A zobacz na to.
No dawaj tutaj do mnie.
No jestem. Ziu, ziu, ziu.
No to dobra, niech, to niech będzie cztery dwa dla, dla ciebie.
Robiłem ziu, ziu. Zrobiłem ziu, ziu i wygrałem.
To już na tyle, co w tym odcineczku. Cześć i pa!